Hejka, hejka, witam Was bardzo serdecznie, jestem Marta, jesteście na kanale Enjoyment, a dzisiaj na tapecie mamy robota marki yeedi. Jest to yeedi 2 hybrid, czyli robot sprzątający, odkurzający i myjący. I jednocześnie potrafi robić te dwie czynności za jednym zamachem, czyli to, czego nie potrafią robić faceci. To zachęcam Was do zostawienia kciuka w górę oraz subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Wtedy będziecie na bieżąco z każdym testem i na pewno nic Was nie ominie. Także zapraszam Was bardzo serdecznie i przechodzimy dalej. Zacznijmy może od tego, gdzie robota możemy dostać. Oczywiście klasycznie na AliExpress, ale możemy go też dostać w Polsce na Allegro za kwotę 1199 zł. I co dostajemy w zestawie? Oczywiście cały robot, oczywiście środek, czyli zbiornik na wodę, nakładkę mopującą, stację dokującą, filtry. Nie mamy tam wymiennych filtrów, wiecie, dodatkowych. Na stałe wklejony tutaj.
Nie da się go wyciągnąć?
Nie da się go wyciągnąć, to jest zaklejone klejem. Robot, który jest o wymiarach 35 cm na 7,7 cm wysoki. Na górze znajduje się kamera oraz jeden przycisk. Jest to przycisk wybudzenia, włączenia, wyłączenia robota i jednocześnie odprowadzenia go do stacji z dowolnego punktu, w którym jeździ. Aby go do stacji odesłać, musimy przytrzymać ten przycisk po prostu dłużej. Robot posiada aplikację, nie posiada pilota i odwróćmy sobie go na drugą stronę, ponieważ tutaj w tym modelu mamy aż 6 czujników spadku, więc jest on bardzo bezpiecznym robotem dla siebie samego. Oczywiście mamy dwie szczotki z przodu. Mamy tutaj też szczotkę główną, którą wyjmuje się w bardzo łatwy sposób. Wyciągamy i możemy ją wyczyścić. Ona ma dość duże takie włosie plus gumę, która dobrze zbiera włosy i sobie tutaj z nimi radzi. Całość jest, zobaczcie, na takich jakby resorach. O! Przez co ona też dopasowywuje się do dywanu, podłogi, wiecie, jeździ razem z robotem. Gdy on na resorach sobie tutaj gdzieś dopasowuje swoją wysokość, to ta szczotka po prostu nie jest w tyle, też mu pomaga. I jak sobie ją zamkniemy, To zobaczycie, że tak. Po pierwsze, mamy tutaj jakąś dodatkową gumę z jednej strony, z drugiej strony, dzięki czemu robot nie przepuszcza smakołyków, które po drodze znajduje. Mamy tutaj również dwie blaszki, które są o tyle ważne, że jeżeli znajdzie jakąś kartkę papieru, coś większego, to po prostu to się mu tutaj nie wkręci. I mały dynks a cieszy, czyli takie małe rzepiki tutaj z tyłu, które zobaczycie. I dzięki nim robot nie przepuszcza jakichś dodatkowych włosów. One zaczepiają się na tym i robot ma prawo, ma jeszcze czas, aby je z powrotem wchłonąć do siebie. Kółka tutaj jest zrobione z gumy, więc on ma bardzo dobrą przyczepność, przez co mega szybko się rozpędza i bardzo szybko hamuje.
Jedzie, ale na razie idzie cicho. Szybki.
Szybki.
Bardzo szybki. No nie? Taki wyrywny.
Wyrywny, wyrywny taki, no. Tu masz, posprzątaj stół. Jeżeli chodzi o sprzątanie, to robot wykorzystuje tą kamerę, którą tutaj mamy na górze. Jest to taki system Visual Slam, co znaczy, że robot uczy się naszego pomieszczenia. On musi przejechać 3-4 razy, wyhacza jakieś miejsca, które mamy i z tego robi mapę. W przeciągu tych 3-4 razów musi przejechać chociaż raz po ciemku. Na początku wygląda ta mapa, jak to mój mąż powiedział, Commodore, wiecie, normalnie z Pegasusa wyjęta, ale po jakimś czasie, po tych 3-4 przejazdach, robot ładnie ją sobie układa i dodatkowo dzieli na pomieszczenia, wychwytując drzwi. Jeżeli on przejedzie przez drzwi, jest to w stanie sobie zauważyć i od razu dzieli pomieszczenie na A, B, C i to z poziomu aplikacji możemy zmienić, na przykład na kuchnię, jadalnię, pokój dziecięcy, więc tutaj możemy sobie to dopasować dowolnie. Robot sprząta na trzech poziomach mocy, wybieramy go z pulpitu aplikacji. Jeżeli chodzi o najniższy poziom mocy, jest on dość cichy. Można normalnie egzystować, <laughs> rozmawiać, oglądać telewizję i robot sobie sprząta. Wiadomo, że jest przyjemniej, jak jest cicho i się ładuje. Natomiast jeżeli macie taką mega potrzebę, że on musi w tym momencie sprzątać, to jesteście w stanie rozmawiać normalnie ze swoim mężem, żoną bądź koleżanką, która przyszła na kawę, a robot będzie sobie sprzątać i możecie się nim chwalić, bo nie jest aż tak przeszkadzający. Jeżeli chodzi o zmianę głośności, możecie jej posłuchać teraz. Jeżeli chodzi o ogólne sprzątanie, robot radzi sobie bardzo dobrze. Po jego przejazdach czuć, że jest posprzątane. Jedyny minus, czasami gdzieś znajdzie sobie takie miejsce, które ma trudniej dostępne. Na przykład u nas jest to krzesła, stół, gdzieś tam nie zawsze dojedzie i gdzieś jakieś kłaki zostaną po Alicie. Natomiast nie zdarza się to za każdym razem. Po prostu czasami źle sobie zajedzie i coś tam przeoczy. Natomiast generalnie mogę powiedzieć, że jego sposób sprzątania nam odpowiada i jest bardzo dokładny. Jeżeli chodzi o sprzątanie dywanów, ponieważ wiadomo, że każdy gdzieś tam w domu w końcu ma dywan, Wycieraczkę bądź matę w łazience. Jeżeli chodzi o niski włos bądź wykładzinę, absolutnie nie ma z tym problemu. Odkurzacz sobie radzi, posprząta to nawet w przypadku niższych wykładzin mogę zaryzykować stwierdzenie, że tak dobrze jak podłogę. Jeżeli chodzi o dywany z wyższym włosiem, to my testowaliśmy na takim dywanie, który widzicie w tym momencie. Też radził sobie bardzo dobrze, wysprzątał z niego bajzel, który mu tam zafundowaliśmy.
Czas trochę utrudnić odkurzaczowi, ponieważ jako jedyny właściwie udało mu się przejść próbę tego dywanu, który się nie zatrzymał, ani razu się nie wplątał, w ogóle na niego wjeżdża. Więc czas teraz na utrudnienie, czyli damy mu trochę pieprzu. Zobaczymy, czy to pozbiera. Widać? Coś tam widać? I chiliosy. Ok.
Ona walczy z tym, żeby tego nie zjeść. No, pięknie. Ciekawe, czy to wysprząta. Jeszcze to muszę zobaczyć.
No, jakiś tam zostawił.
No czekaj, jeszcze pojedzie z powrotem.
A nie, drugi raz ten sam, dobra.
No, on tak jedzie bardzo blisko tego.
Ej, jeden zostawił, jeden, jeden!
No.
Ale spoko.
Ale i tak całkiem nieźle.
Nic nie zostawił tutaj. Nic poza tym jednym.
Czyli jak na całość zabrudzeń zostawił jednego ten, którego posprząta zaraz Anita, więc bardzo dobry wynik. Nawet mogę powiedzieć, że podnosi te włosy, dobrze je wyczesuje. Wiadomo, że to jest do takiego codziennego sprzątania, jeżeli chcecie tak, wiecie, wyszarpać ten dywan porządnie, żeby żadnego włosa w środku nie było, no to tutaj już musimy coś mocniejszego sobie zastosować. Jakiś tam odkurzacz, który naprawdę przeharatamy ten dywan od deski do deski. Jeżeli chodzi o moc ssania, jest to 2,5 tysiąca paskali i jest to bardzo duża moc. Co zauważyliśmy po tym, gdy odkurzacz był już full pełny, zbiornik już się nie mieścił, już nawet zrobił taką rurę z tego kurzu i włosów, który nazbierał i dalej ciągnął, dalej zbierał włosy, dalej było czysto. Zbiornik na kurz ma 430 ml pojemności, w nim znajdują się tutaj filtry, filtr HEPA i filtr pierwszy, który mamy, żeby nic tam do tego filtra HEPA z większych drobinek nie wpadło. Otwiera się go bardzo prosto, cały ten pojemnik, więc wypróżnianie go, wyrzucanie wszystkiego i przeczyszczenie tutaj tego filtra jest naprawdę bardzo łatwe. Gdy wkładamy sobie ten zbiornik na kurz do środka, on nam tutaj, zobaczcie, blokuje się przez co jest naprawdę mega stabilny. Po otwarciu mamy tutaj jeszcze włącz, wyłącz cały robot. Mamy tutaj ikonkę połączenia z Wi-Fi oraz reset. No i jest tutaj również zmiotka, śmiotełka razem z elementem do wycinania włosów ze szczotek, co też jest fajnym ułatwieniem, ponieważ jest w jednym miejscu i nigdy nam się tutaj nie zapodzieje, nie zgubi, jest zawsze pod ręką. Przejdźmy do opcji mopowania. W tym robocie ta opcja została rozwiązana inaczej niż znamy dotychczas i mogę powiedzieć, że całkiem mądrze ktoś to wymyślił. Po pierwsze, zbiornik z wodą mamy cały czas w robocie i ma on 260 ml. Wyjmujemy go tutaj i wlewamy sobie wodę do tego zbiornika, po czym wkładamy go razem ze stopą mopującą oraz tutaj mikrofibrą. W zestawie mamy też pojedyncze takie, wiecie, jednorazowe ściereczki, które po prostu po umyciu możemy wyrzucić. Zwróćcie uwagę na to, że ona ma tutaj dziurki, ta cała stopa. Ta mikrofibra, którą mamy w zestawie, jest bardzo gruba. Jeżeli chodzi o mycie, warto pamiętać, że na samym początku mikrofibra ma być zwilżona przez nas. Wkładamy ją pod bieżącą wodę, wyciskamy i montujemy do robota, żeby on miał już ułatwioną sprawę i cała ta płaszczyzna była wilgotna. Wkładamy ją w ten sposób. Tutaj mamy takie psztryczki. Wkładamy sobie tą mikrofibrę tutaj do zbiornika z wodą.
Mopping plate has been installed.
Robot od razu wykrywa, że ta nakładka mopująca razem z wodą została zamontowana. Co ważne, nasz robot mopuje na 4 poziomach wilgotności, które wybieramy również z poziomu aplikacji. I co ciekawe, to działa. Naprawdę to działa. Pierwszy poziom jest bardzo delikatny, taki dla odświeżenia, odkurzenia. My na zwykłych panelach klasycznych myliśmy na poziomie 4 i był to świetny poziom ze względu na to, że naprawdę ten robot moczył tą podłogę i widać było, że ją czyścił. Żeby robot nie pozostawiał smug, to w trakcie jego czyszczenia musimy tą mikrofibrę trochę przeczyścić, bo wiadomo, żeby nie mył na przykład całych 100 metrów, czy ile tam macie, jedną mikrofibrą. Tak samo jak nie myjecie mopem, zawsze idziecie i czyścicie ten mop w międzyczasie, więc nie spodziewajmy się, że robot jedną mikrofibrą umyje nam podłogę bez smug. Mopuje, myje dość dobrze. Wiadomo, że jest to takie codzienne odświeżanie podłogi. Jeżeli macie jakieś mocne, mocne, mocne zabrudzenia, typu, nie wiem, błoto wniesione przez psa do domu, no to nie liczymy na to, że ten robot sobie z tym poradzi i nam to wyczyści, bo same my, czy nasz facet mopem musi pocierać w jednym miejscu, żeby na przykład się wyzbyć błota z podłogi. Wiecie, to jest takie odświeżenie, daje sobie radę, ładnie to wygląda, dobrze to czyści, cała podłoga jest odkurzona, że tak powiem, odświeżona i jestem z tego zadowolona. Mogę powiedzieć, że daje to radę. Dość istotna informacja, ponieważ robot należy do tych cięższych, ma aż 5 kilo, co jest bardzo dużą wagą, ale przekłada się to tylko i wyłącznie na plusy tego robota, ponieważ dzięki tej wadze on lepiej dociska nakładkę mopującą, przez co cała stopa jeździ nam po podłodze, a nie tylko częściami ją dotyka. Przejdźmy do aplikacji. Aplikacja jest w języku angielskim.
Z poziomu aplikacji jesteśmy w stanie wybrać poziom mocy, stworzyć harmonogram pracy robota na poszczególne dni tygodnia. Tam również widzimy, jak długo robot sprzątał, jaki mamy poziom baterii, jaki mamy poziom zużycia szczotek. W aplikacji możemy również nanieść blokady. Nie ma tutaj osobno wirtualnych ścian i blokad, mamy tylko i wyłącznie blokadę, z której możemy stworzyć wirtualną ścianę, co widzicie teraz na aplikacji. Jeżeli macie jakieś miejsca, na przykład firany, w które może robot się wkręcić, to możecie nałożyć taką wirtualną blokadę i robot wie, że tamto miejsce ma omijać. Robot ma oczywiście 24-miesięczną gwarancję i to by było na tyle w tym teście. Mam nadzieję, że rozwiał Wasze wątpliwości i odpowiedział na wszystkie pytania. Ja się z Wami żegnam, zapraszam jeszcze raz do zostawienia kciuka w górę. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Pa!